Dzień dobry, Agnieszka Waś-Turecka, witam Państwa. Dziś naszym gościem jest europoseł Wiosny Łukasz Kohut. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie z, z Brukseli, z Parlamentu Europejskiego.
Jak pogoda w Brukseli, panie pośle?
No, wyjątkowo nie pada, bo jak wiemy, Bruksela to jedno z najbardziej deszczowych miast Europy, ale od paru dni jest, jest słonecznie, więc można powiedzieć, że taka belgijska złota jesień.
A czy na korytarzach Parlamentu Europejskiego dużo mówi się o konferencji w sprawie przyszłości Europy? Bo to wydarzenie chyba dość koncentruje uwagę teraz.
Tak, to jest, tak, to jest na pewno temat, który gdzieś tam od, od kilku miesięcy koncentruje uwagę wszystkich posłów do Parlamentu Europejskiego i w ogóle wszystkich, wszystkie osoby, które pracują w instytucjach europejskich. No, Unia Europejska na pewno potrzebowała trochę takiego nowego oddechu, nowego otwarcia. Wiemy, że od ostatniego, od ostatniego traktatu minęło już dwanaście lat. W tym czasie bardzo wiele rzeczy się po prostu zmieniło, jeśli chodzi o europejską rzeczywistość, bo przecież i rozwój social mediów, i, i pandemia ostatnio, i, i w ogóle rozwój też no, mobilnych źródeł komunikacyjnych i, i w ogóle sytuacja na świecie się zmieniła w ciągu tych kilkunastu lat, więc na pewno jest, była taka potrzeba gdzieś tam wyrażona w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez Emmanuela Macrona, prezydenta Francji, właśnie takiej konferencji o przyszłości Europy.
Ta konferencja już trwa, już kilka wydarzeń miało miejsce.
I tak,
Czy pan ma zamiar wziąć udział w jakimś konkretnym wydarzeniu w ramach konferencji?
ja brałem zdalnie udział w tym, w tym, w tym rozpoczęciu konferencji, która, która odbywała się wtedy właśnie w, w, w Strasburgu. Brał w niej udział również właśnie Emmanuel Macron, Guy Verhofstadt, Parlament Europejski reprezentował David Sassoli, Ursula von der Leyen, wtedy jeszcze prezydencja portugalska też, też brała w niej udział, więc tak, ja, ja, ja biorę w tym udział, obserwuję to z dużym, z dużym zainteresowaniem, bo jako po pierwsze federalista europejski, który gdzieś tam chciałby, żeby ta Unia Europejska była bardziej zintegrowana, bardzo mnie to interesuje, no a po drugie po prostu jako politolog, który tą sprawę, tymi sprawami europejskimi zajmuje się, można powiedzieć, od podstawówki, bo, bo jeszcze w podstawówce brałem udział w, w Olimpiadzie Wiedzy o Unii Europejskiej, po prostu żywo interesuje mnie ten proces zjednoczenia Unii Europejskiej i dalszych kroków właśnie w stronę tego dalszego zjednoczenia, zwłaszcza że, że czasy są trudne i, i jakby no, ja sobie nie wyobrażam, żeby Unia Europejska nie szła właśnie w stronę większej federalizacji, jeżeli chce być takim głównym graczem na, na arenie międzynarodowej.
Panie pośle, mamy kilka paneli obywatelskich już za sobą w ramach konferencji. Tematami ostatniego panelu były demokracja europejska, wartości i prawa, praworządność, bezpieczeństwo. Zwłaszcza ta praworządność w Polsce budzi dużo emocji. Pana zdaniem, jakie największe wyzwanie w tej dziedzinie leży obecnie przed Unią Europejską?
No, na pewno jeśli chodzi o sytuację na, na Węgrzech i w Polsce, mam do czynienia z łamaniem tej, tej praworządności. Od, na Węgrzech mówimy tutaj już prawie o dekadzie, a jeśli chodzi o Polskę, to chodzi o, o kilka ostatnich lat. I na pewno ważne jest to, żeby po prostu te dwa kraje, ale też inne kraje, które gdzieś tam troszeczkę na bakier już są, na przykład jeśli chodzi o, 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 o wolność słowa, jak, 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 jak Słowenia czy, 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 czy Malta, żeby po prostu wróciły do takiej, do, do rzeczywiście do przestrzegania zasad praworządności w Unii Europejskiej i na pewno jest to największym wyzwaniem. No ja od pierwszego w zasadzie dnia mojej kadencji w, w Parlamencie Europejskim wielokrotnie przekonuję innych europosłów, że, że Polska to nie tylko PiS, że, że w Polsce ścierają się też różne inne siły polityczne i, i nie wszyscy, nie wszystkie siły polityczne, które w Polsce, które w Polsce występują, no mają takie, takie chęci łamania trójpodziału władzy, jak, jak właśnie Prawo i Sprawiedliwość. Zresztą na ostatniej sesji plenarnej w, w tej sprawie się wypowiadałem. No i my tutaj, można powiedzieć, z tej strony opozycyjnej wielokrotnie musimy codziennie udowadniać właśnie, że, że Polska to jest, że, że w ogóle członkostwo w Unii Europejskiej to dla wielu Polaków jest racja stanu, że to jest bardzo duże poparcie dla tego, żeby właśnie Polska siedziała przy tym głównym stole w, w, w Unii Europejskiej, co niestety ostatnio się niestety nie dzieje. I jeśli chodzi o ogólnie politykę międzynarodową i na przykład jeśli chodzi o politykę klimatyczną, bo to też jest kolejne wielkie wyzwanie, które przed nami jest i to też będzie kolejny temat właśnie kolejnego panelu, jeśli chodzi właśnie o tą konferencję o przyszłości Europy.
W ramach konferencji ma powstać końcowy raport, który ma zawierać różne rekomendacje dla Unii Europejskiej. Mogą się tam znaleźć na przykład rekomendacje dotyczące zmiany traktatów. Pan wspomniał, że jest pan federalistą i zakładam, że chciałby pan, żeby ten raport końcowy szedł w tę stronę.
Tak, oczywiście. Ja chciałbym, żeby, żeby ten raport szedł w tą stronę. Zresztą wydaje mi się, że takie jest też oczekiwanie wielu obywateli w, w, w Unii Europejskiej, wielu też frakcji tutaj w, w Parlamencie Europejskim, nie tylko socjalistów i demokratów, ale także Renew przecież i części E P P, więc to na pewno jest jakieś tam pole do, do, do ścierania się różnych poglądów, ale uważam, że, że te czasy, z którymi mamy teraz do czynienia, rosnąca też pozycja międzynarodowa i Chin i, i jakby taki trochę izolacjonizm jednak Stanów Zjednoczonych, no wydaje się, że, że wśród wielu Europejczyków wy, wy, wywiera to wrażenie, że, że Unia Europejska może być silna, musi być silna, ale tylko wtedy, kiedy jest jeszcze bardziej zjednoczona. Zresztą wydaje mi się też, że też pandemia pokazała to, że właśnie brak takiej wspólnej polityki, jeśli chodzi właśnie o, o ochronę zdrowia, to jest, to, to prowadzi do pewnych turbulencji i oczywiście Unia Europejska sobie z tym po jakimś czasie poradziła, także jeśli chodzi właśnie o zakup szczepionek, czy, czy w ogóle reakcję na, na pandemię, ale na przykład jeżeli chodzi o, o sam początek, to, to, to był pewien taki kryzys wynikający właśnie z tego, że te systemy ochrony zdrowia nie są ze sobą do końca zintegrowane. Zresztą bardzo podobnie jeśli chodzi właśnie o obecną sytuację na, na granicy Unii Europejskiej, bo tej polityki migracyjnej do końca też nie można powiedzieć, że jest jeszcze zintegrowana i w wielu innych przypadkach, więc tak, ja jestem oczywiście zwolennikiem tej federalizacji i dalszego pracowania nad, nad wspólnymi jakimiś mechanizmami zintegrowanej polityki europejskiej.
Panie pośle, czyli Zjednoczone Stany Europy?
No to jest koncepcja bardzo stara, bo, bo to jest koncepcja jeszcze z, z, można powiedzieć, z piętnastego wieku Jerzy, Jerzy z Podiebradu. Trochę naginając rzeczywiście można powiedzieć, że Ślązak z Republiki Czeskiej był autorem tej właśnie koncepcji i później oczywiście przez wieki ona się rozwijała w różnym kierunku i, kierunku. I tak, ja sobie to tak wyobrażam i oczywiście z mojej perspektywy też, też regionalisty oczywiście chciałbym, żeby jakoś też regiony były wzmacniane jednocześnie, bo, bo wyobrażam sobie, że właśnie samorządy, które są bliżej obywateli niż, niż rządy centralne, też mają jakąś tam większą wiedzę, gdzie są akurat potrzebne fundusze, pieniądze. W zeszłym roku byłem jednym z, z, z raporterów takiego wielkiego funduszu Rights and Values, gdzie właśnie pieniądze bezpośrednio z, z Brukseli, z Komisji Europejskiej trafiają do N G O-sów, stowarzyszeń i także po części do samorządów i myślę, że to też jest jakiś tam pewien kierunek przyszłej, no, przyszłości Europy, Unii Europejskiej.
Panie pośle, prawa, praworządność w tym momencie jest jednym z priorytetów Unii Europejskiej. Mówiła o tym Ursula von der Leyen w czasie orędzia o stanie Unii Europejskiej. Niedawno Parlament Europejski przyjął też rezolucję zatytułowaną Wolność mediów i dalsze pogarszanie się praworządności w Polsce. Pan głosował za tą rezolucją.
Tak, oczywiście, ja głosowałem za.
Dlaczego?
Proszę zwrócić też uwagę, że ta rezolucja jednak wywołała jakieś tam skutki, dlatego że w tej rezolucji mówiliśmy nie tylko o wolności mediów, właśnie o Lex T V N, jeszcze przed nadaniem koncesji przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji, więc można powiedzieć, że ten taki pushing ze strony Parlamentu Europejskiego jakoś tam przynajmniej w tej sprawie zadziałał. Także jeżeli chodzi o te strefy wolne od L G B T, które, które gdzieś tam samorządy wojewódzkie wprowadziły i teraz z tego się rakiem wycofują i bardzo dobrze. Więc wydaje się, że wyśmiewana często przez, przez gdzieś tam prawą stronę rola Parlamentu Europejskiego, czy, czy rezolucji jako takiej, jednak ma, ma znaczenie, dlatego że to jest taka trochę, no właśnie, ogólna narracja, gdzieś tam polityka na, na bardzo ogólnym oczywiście poziomie, bo to tylko rezolucja, ale jednak wpływająca na rzeczywistość, bo te dwa właśnie przykłady, czy właśnie koncesji dla T V N-u, czy, czy wycofywania się sejmików wojewódzkich z tej haniebnej, z tych haniebnych ustaw anty-L G B T, pokazują, że to wszystko funkcjonuje. Oczywiście myśmy w tej rezolucji jeszcze zawarli inne punkty, bo była także mowa o tych zaleceniach.
Dokładnie, chodzi o wniosku premiera, premiera Morawieckiego do Trybunału Konstytucyjnego w sprawie prymatu prawa unijnego nad prawem krajowym.
Dokładnie. Tak.
Tutaj, jak wiemy, ten wniosek nie został wycofany z Trybunału Konstytucyjnego.
Jeszcze nie został wycofany, jest, jest przesuwany, tak.
Czekamy, czekamy na wyrok dokładnie. Jakiego rozstrzygnięcia w tej sprawie się pan spodziewa?
No ja mam nadzieję, że po prostu premier wycofa ten wniosek z, z tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego, bo to po prostu jest To, by, to byłoby bardzo dobrze odebrane w Brukseli i myślę, że wtedy wiele z tych problemów, które są na linii Bruksela-Warszawa, po prostu odeszłyby w niebyt. No i kolejna rzecz, którą żeśmy w tej rezolucji gdzieś tam też mocno zaznaczyli, to, to jakby te zalecenia Komisji Weneckiej odnośnie rozdzielenia funkcji prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości, bo to też jest coś, co, od czego tak naprawdę bardzo wiele się zaczęło w, już w dwa tysiące szesnastym roku, więc to są takie cztery ważne rzeczy, które gdzieś tam w tej rezolucji zawarliśmy i oczywiście ja głosowałem, głosowałem za tym. I muszę pani powiedzieć, pani redaktor, że ja generalnie mam dość dobre takie permanentne kontakty z, ze swoimi wyborcami, przez oczywiście social media i, i widzę, jak wielka jest potrzeba wśród, wśród świadomych obywateli polskich tego, żeby Unia Europejska reagowała w tych sprawach. Oczywiście ta prawa strona wykorzystuje te nasze głosy, że my głosujemy gdzieś tam często przeciwko Polsce, ale my nie głosujemy przeciwko Polsce, my głosujemy właśnie za tym, żeby Polska była silna w Unii Europejskiej, głosujemy za tym, żeby Polska była po prostu pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej.
Panie pośle, a propos praworządności wspomniał Pan o Polsce i o Węgrzech. Ja chciałam przytoczyć słowa kanclerza Austrii Sebastiana Kurza, który w niedawnej rozmowie z francuskimi mediami powiedział tak. Zasady praworządności i poszanowanie podstawowych wartości europejskich są niezbędne do kontynuowania sukcesu Unii Europejskiej. Nie sądzę jednak, że dobrze jest, gdy mówi się tylko o Polsce i Węgrzech. Musi to dotyczyć wszystkich krajów. Zgadza się Pan?
Zgadzam się z tym, bardzo, bardzo się z tym zgadzam i tak jak powiedziałem, no, mieliśmy już teraz problemy ostatnio z, z, z prezydencją słoweńską, bo Słowenia też ma problemy, jeśli chodzi o właśnie przestrzeganie wolności mediów. Wcześniej na Malcie mieliśmy oczywiście problemy z, z też z zabójstwem dziennikarki i w, w paru innych krajach, nawet tych dużych, jak, jak Hiszpanii, oczywiście są problemy z, z przestrzeganiem praworządności i ważne, żeby po prostu to monitorować i o tym, o tym, o tym głośno mówić. Natomiast no, rzeczywiście te problemy, które, które, z którymi mamy do czynienia w, na Węgrzech i, i ostatnio w Polsce, która rzeczywiście po, po, podąża tą, tą drogą węgierską, to są takie tak bardzo jaskrawe przykłady, że też nie ma się co dziwić, że akurat te, te dwa kraje są na cenzurowanym w, w Parlamencie Europejskim.
No właśnie, polska strona rządząca bardzo często wytyka, że Parlament Europejski jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności koncentruje się na Polsce i na Węgrzech, tymczasem nie zajmuje się sprawami innych krajów.
Nie. Ale to nieprawda. To znaczy ja, ja rzeczywiście bardzo aktywnie biorę udział we wszystkich praktycznie debatach w Parlamencie Europejskim, po prostu dlatego, że to lubię i jakby to spełni, spełniłem swoje marzenie, jestem w miejscu, w którym chciałem zawsze być, więc po prostu jako politolog chłonę też tych wszystkich debat i brałem już udział w przeciągu tych dwóch lat naprawdę w wielu debatach, na przykład właśnie odnośnie Malty czy, czy, czy Słowenii i bardzo wielu różnych krajów, także to oczywiście to jest takie wyciąganie jednej debaty, pokazywanie ich w mediach publicznych, że o, znowu do, czepiają się tej Polski czy Węgier, a tak naprawdę Parlament Europejski ma bardzo szeroką i bogatą agendę. Wystarczy śledzić po prostu pracę Parlamentu Europejskiego gdzieś tam w, w internecie i, i zobaczą Państwo, że, że, że praktycznie Parlament Europejski zajmuje się wszystkimi krajami Unii Europejskiej.
A propos Polski jednak, tutaj wróćmy do naszego podwórka. Mamy karę finansową nałożoną na Polskę w sprawie Turowa. W Trybunale Sprawiedliwości jest jeszcze jedna sprawa dotycząca możliwej kary dla Polski, czyli z wniosku Komisji Europejskiej w sprawie tego, że nie przestrzegamy środków tymczasowych dotyczących Izby Dyscyplinarnej. Jakiego rozstrzygnięcia w tej sprawie pan się spodziewa? Czy będziemy mieć dwie kary na głowie?
Znaczy ja spodziewam się, że, że jeśli chodzi o Turów, to, to jednak mam nadzieję, że w, że w końcu strona polska i czeska się dogadają. Ta, ta kara wynika po prostu z dużej niefrasobliwości, też z tego, że przez praktycznie kilkanaście miesięcy nie było ambasadora w, polskiego w Pradze i te relacje polsko-czeskie na przestrzeni ostatnich kilku lat no, były no, bardzo złe, dlatego że nie, nie tylko mówimy tutaj o Turowie, wcześniej pamiętamy jeszcze akcję z, z, z odbijaniem gdzieś tam kapliczki na granicy, a wcześniej ogromne problemy pracowników transgranicznych. Ja też brałem w tym bardzo aktywnie udział, dlatego że w momencie, kiedy wybuchła pandemia, po prostu pomagałem wielu mieszkańcom województwa śląskiego, którzy mieli po prostu problemy z, z przekraczaniem granicy gdzieś tam w, w czeskim Cieszynie czy, czy, czy w Chałupkach, bo tutaj także niestety okazało się, że w, w tamtym momencie państwa członkowskie się zamknęły i, i, i ta strefa Schengen przez jakiś czas przestała działać. Więc ta sprawa polsko-czeska jest bardzo długofalowa, wynika po prostu z, z braku jakiejś tam od, od prowadzenia odpowiedniej polityki dyplomatycznej. Teraz widzę, że minister Kurtyka no, poszedł po rozum do głowy, pojechał do Pragi i trwają rozmowy też po to, żeby ten konflikt wygasić. I mam nadzieję, że tak będzie.
A sprawa Izby Dyscyplinarnej? A sprawa Izby Dyscyplinarnej i tutaj możliwych kar za to?
No, ja zauważam pewną taką dynamikę tej sprawy, bo też widzę jakby opinie, które gdzieś tam w przestrzeni publicznej wygłasza i prezes Kaczyński, i premier Morawiecki, i, i, i prezeska Sądu Najwyższego i wydaje mi się, że w tej sprawie rząd PiSu zdaje sobie sprawę, że musi się cofnąć i że ta Izba Dyscyplinarna no, zostanie gdzieś tam wygaszona, czy po prostu jakoś przekształcona. W, i mam taki, mam takie poczucie, że akurat tutaj także Parlament Europejski, Unia Europejska po prostu przez, brzydko mówiąc, puszowanie, no, że uda się tą, tą sprawę załatwić polubownie. Mam, mam naprawdę taką nadzieję, bo jest to, jest to absolutnie coś, co jest potrzebne.
Wydaje się jednak, że w ostatnich miesiącach ten spór dotyczący praworządności narasta. Komisja Europejska już otwarcie wiąże zatwierdzenie polskiego Krajowego Planu Odbudowy z zapewnieniem niezależności sądownictwa w Polsce. Polski rząd z kolei odpowiada, że pozwie Komisję Europejską do Trybunału Sprawiedliwości. To jest dobry ruch, pozwanie Komisji Europejskiej?
No, to jest takie paradoksalne, bo, bo pozwie do, do T S U E, które, których wyroków wcześniej nie szanuje, więc to jest taki trochę paradoks. Wczoraj pisałem właśnie też o tym tweeta, że to takie trochę e, krzywe zwierciadło. E, no oczywiście wtedy polski rząd zyska jak tam jakiś czas, bo wiadomo, że wyroki w, w T S U E i trwają i to, to jakby potrwa kilka miesięcy, więc to jest takie kupowanie czasu. Myślę, że bardzo wiele, wiele z tych, tych spraw, o których rozmawiamy, wynikają po prostu z takiego wewnętrznego konfliktu, który jest w obozie Zjednoczonej Prawicy między powiedzmy centrystami, czyli premierem Morawieckim i, i niektórymi umiarkowanymi politykami Prawa i Sprawiedliwości, a radykalnymi politykami Solidarnej Polski, którzy otwarcie mówią o tym, że są po prostu antyeuropejscy. I niestety te sprawy wewnętrzne właśnie koalicji gdzieś tam rezonują na arenie międzynarodowej, co, co nie jest dobre ani dla Polski, ani dla, dla, dla całej Unii Europejskiej. Więc mam takie poczucie, że po prostu ten konflikt buzuje, że minister Ziobro i tutaj w Parlamencie Europejskim jego przedstawiciel, czyli, czyli Patryk Jaki i Beata Kempa są takimi um, tymi złymi policjantami, a premier Morawiecki stara się to gdzieś tam w, na spotkaniach z, z Ursulą von der Leyen łagodzić. No zobaczymy, jak to się, jak to się skończy. Mam nadzieję, że to się skończy po prostu rozpadem tej Zjednoczonej Prawicy i przyspieszonymi wyborami.
Panie pośle, a patrząc trochę szerzej na ten spór, bo jakby rozmawialiśmy głównie o Polsce, wspominaliśmy wcześniej o Węgrzech, o Słowenii, o Hiszpanii. Mamy jakby wiele tych spraw związanych z praworządnością, które w tym momencie w Unii Europejskiej się toczą. I jak ten spór dotyczący praworządności wpływa ogólnie na, na kondycję Unii i na jej przyszłość?
No wpływa negatywnie, dlatego że jeżeli w jakimś kraju członkowskim możemy mówić o tym, że trójpodział władzy już praktycznie nie występuje i że jedna partia praktycznie kontroluje część sądów i część trybunałów i innych instytucji, które powinny być niezależne, no to wpływa generalnie negatywnie na całą Unię Europejską, dlatego że tak jak powiedziałem, Polska jest, jest pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej i przecież mieliśmy już ta, taką, z taką sytuacją do czynienia, że irlandzki, a irlandzki sąd zakwestionował pewien wyrok sądu w Polsce i, i, i to po prostu powoli spada na, na taki poziom już, można powiedzieć, który dotyka obywateli i to będzie tylko i wyłącznie mocniej rezonowało na to, że, że, że takie sprawy, takie case'y się będą pojawiać i, i, i po prostu Polska będzie, polska praworządność i polskie sądy, wyroki polskich sądów będą po prostu kwestionowane przez, przez inne sądy w, w, w Unii Europejskiej. I to jest ogromny problem. Dlatego, te, dlatego także tak wielu właśnie sędziów czy, czy właśnie prokuratorów jest też w, jakby jako, jako prokuratorów europejskich i, i sędziów europejskich chroniona przez, przez, przez innych, inne wymiary sprawiedliwości z, z, z innych krajów. Dlatego tak, tak wiele też mówiło się o sprawie na przykład Igora Tulei i innych, innych sędziów.
Czyli z tego, co pan mówi, rozumiem, że jakby podważane są zupełne podstawy Unii Europejskiej. W pana opinii.
No tak, bo, bo, bo trzy lata temu właśnie Irlandia odmówiła wydania poszukiwanego listem gończym Polaka, bo Wysoki Trybunał właśnie w Dublinie uznał, że, że w Polsce te zmiany w sądownictwie no zaszły już tak daleko, że istnieje takie podejrzenie po prostu o, o zniszczeniu w ogóle reguł prawa. No i tym samym braku rzetelnego sądzenia zatrzymanego w jego własnym kraju, więc to są już naprawdę, to już jest taki moment, że, że, że ta praworządność jest po prostu w Polsce i ten trójpodział władzy kwestionowana w, w Unii Europejskiej.
Panie pośle, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Naszym gościem był Łukasz Kohut, Agnieszka Waś-Turecka. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.